Siemano, widzę w kolejnym odcinku. W tym odcinku zamierzam pokazać Wam moje buildy i ustawienia aktualne, bo ostatnio sobie podmieniałem. Czekajcie, poprawię sobie mikrofon. Dobra. Pokażę Wam moje ten na mapce tego szamana FN. Nie wiem, możecie kojarzyć typa, czy go kojarzycie. Możemy sprawdzić na jego mapce, tak. Wszystko proste, wszystko normalne. Pokażę Wam, jak teraz mi się buduje, bo aktualnie edytować gorzej edytuję, chociaż lepiej edytuję. Nie wiem, jakby to Wam powiedzieć. Edytuję gorzej pod względem takim, że po prostu mam nowe ustawienia edytowania, ale buduję lepiej, bo mam nowe ustawienia pod względem też budowania. No i teraz pokażę Wam, jakie mam ustawienia. No nie wiem, możemy sobie... W sumie tu nie potrzebujemy nic zmieniać. Dobra. I najpierw pokażę Wam, mam teraz pod tym. To już widzicie, że szybko mi się to dosyć edytuje. No i teraz Wam pokażę free builda. Oj. Czasem się zabudowuję, bo to też muszę się przyzwyczaić, ale mam nadzieję, że się nie zabuduję teraz. Się wiadomo, nie robię takich rzeczy na Battle Royale, ale na jakichś mapkach takich mogę pobudować wieżyczki, więc w sumie to fajnie mi to idzie. Choć właśnie takie są błędy czasem u mnie. No właśnie też takie, ale szybko umiem z tego wyjść. No i co mogę wam jeszcze powiedzieć? Skakanie miałem pod kółkiem, nie, pod kółkiem mam, teraz mam, to pod tym nie mam sprintu, pod L3, nie, tylko mam teraz pod kółkiem sprint. Uważam, że to jest o wiele lepsze ustawienie napada. Ogólnie mogę wam kiedyś pokazać wszystkie moje ustawienia napada. No ale nie wiem, może nie dziś, bo dziś to by zajęło trochę dużo. No i w sumie to z takimi ustawieniami, jak ja mam aktualnie, jest lepsza dynamika. Nie musicie grać claw do takich ustawień. Wystarczy, że po prostu umiecie klikać przyciski i to w sumie tyle.
Więc teraz naprawdę spróbuję zrobić double edita. No, o. No, gdybym się nie zatrzymał. No, takie są błędy czasem w tych, że po prostu ja chcę edytować daszek, a to mi się postawia schody, więc spróbuję jeszcze raz. No i teraz one edit. Teraz mi się to postawiło za blisko i znowu mi się postawiła ściana, więc trochę to bez sensu. No i znowu mi się postawiła ściana, no co to jest? Błagam, nie? Zaraz wyłączam przyciski na ścianę i koniec będzie zabawy. No widzicie, no. Widzicie, że nie jest tak łatwo na konsoli robić triple, double edity. Nie, triple się dobrze robi. Spróbuję. No, coś nie pykło. Chyba ewidentnie nie pykło. No i coś znowu nie pykło, ale... XD. Dobra, nic wam już w sumie za bardzo nie pokażę tutaj, bo nie jestem najlepszy w tą grę, jeśli chodzi aktualnie o edytowanie. Ale mogę wam pokazać, jak właśnie wyglądam trochę, jakbym miał makro. Także no. Więc no tak jakby trochę dużo zbudowałem. Troszkę, tak troszeczkę, tak troszeczkę. No widzicie, że nawet nieźle mi to wychodzi, ale nie jest najlepiej. Tak jak mówię, teraz pod tym, normalnie to pod tym biegałem, teraz klikam kółko, biegam. Pod trójkątem zawsze to samo, pod tu R1, L2 to samo, pod tu tak samo strzelanie, celowanie. Emotkę pod tym. Pod tym mam oznaczenie. W sensie no pod tym, nie wiem, jakby to nazwać. To takie małe przyciski, to takie strzałeczki, no. Teraz pod tym, ale po bodajże lewej stronie, nie wiem, lewej stronie mam ten, po prawej stronie mam mapy i tak dalej. Tutaj pod tym górnym zawsze mam to samo, czyli wywalanie broni. Pod tym mam emotkę, oj, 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 bo by były prawa autorskie. Pod tym mam kucanie i wślizg. Pod tabem mam teraz budowanie. Wiecie pod czym? Tym takim dużym na środku.
Pod options wiadomo mam wychodzenie z gierki, to chyba wszyscy wiedzą, bo chyba tego się nawet zmienić nie da, z tego co mi się wydaje. No widzicie, teraz mi to coś nie wychodzi, bo nie wiem, bo się chyba zagadałem. No widzicie, zagadałem się i teraz mi nie wychodzi. Ale ogólnie mam dobre buildy. No nie no, to jest. No ale porównując te filmiki z roku temu, to pokazywałem, jak super buduję i sam sobie <laughs> komentowałem, co wyhaczył Flezi, pozdro. No to tak, to moje konto. Kiedyś była z tego wielka drama, a teraz się z tego śmieję. No widzicie, no. Czasy się zmieniają, tak. To było w wakacje w sumie chyba. Oj, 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 oj. Także no. Zasubskrybujcie ten kanał. Jakie ja mam tu jeszcze zmiany, no? Nie wiem, jakie mam jeszcze zmiany. No w sumie po prostu sobie zmieniłem czułość. Patrzcie, tak szybciej teraz. O wiele mi się to rusza. Kiedyś to jechałem tak. A teraz robię śmigło. Helikopter, helikopter. Wiem, że dziwnie to zabrzmiało. Ej, dosłownie ja aktualnie nie mam żadnej emotki, która nie jest ustawionej na głównym. Ej, nie wiem, co wy mam, no, nie wiem. Nie, to też jest prawo autorskie. Nie wiem, jest 10. Jak zacząłem to nagrywać, była 9. Nie wiem, minęło 8 minut dopiero odcinka. Co ja wam tu mogę jeszcze pokazać? Może pokażę wam fighty z botami po prostu. Nie wiem, 150 HP myślę, że będzie git. 5 tych i... Nie wiem, czy bots can shoot? Na razie nie, na razie nie, na razie nie. Full box? Chodź. Full box, full box, full box.
Zamknąłem go. Nie, nie zamknąłem cię w daszku. Trudno, no to trzeba cię... Chodź. No niemiły! No i podbiegamy do tego typa i randomowo, w sensie bota. I randomowo mu robię box, full box, box cały, box cały. No nie, co jest? Co to się dzieje? Ej no. Ej, bot mnie oskamował. Co się stało? Kiedy próbujesz się pochwalić kolegom, ale bot cię oskamował. Tun, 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 tun. Tun, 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 tun. Tyry, tyryry. Tun, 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 tun. Tun, tun, tun. Tung, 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 oj. Tung, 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 tung. Żartuję, tak się to robi. Bomboklat. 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 Oj, niemiły. Oj, niemiły. Bomboklat. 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 Aj, ale nie wiem, Szaman, jak ty to zrobiłeś? Szaman FN, mam do ciebie pytanie. Jak ty to zrobiłeś, że twoje boty są tak mądre, że jak w nich celujesz, to one kucają? To jest wiadomość do Szamana FN, nie? Bardzo niemiło. Dobra, idziemy włączyć, że boty mogą bić, ale będzie tu zamieszanie. Szkoda, że nie da się wybrać, że jest tylko jeden bot, no ale trudno. Oho, zaczyna się. Nie będzie tak prosto, no. No ale te boty Szamana FN są jakieś mądrzejsze, nie? Niż te boty z innych mapek. A bo tu są jeszcze takie, dobra. Kurde, bo mi plecy robi. No to tak, Alibaba, król kebaba. Pozdro.
Jaki taki czyścioszek. Dobra, ale jak będziecie we mnie we dwóch ładować, no, to tak skończycie. Pompa na daleko, uwaga, uwaga. 13, 13, 20, 19, 50, 19, 95. No dobra, cóż. Bo gdyby ta ściana mi się nie postawiła. Ta głupia ściana postawiła mi się w złym momencie. Nie wiem, co ja gawędzę. Na 650 stóp kupuję wiary. Nie, ja kupuję je wcześniej, ale nie nagram z nich odcinka. Taki warunek, że musicie dobić łapki w górę, subskrypcję. Co ja wam mogę tu jeszcze zrobić? No nie wiem. Co tu się stało? Nie, ten Fortnite się baguje. Fortnite się baguje. Fortnite się nabuje. Co ja gawędzę? Coś tu się dzieje? Ja tego nie wiem. Jestem niewyspany, nie wiem czemu. Dobra, cytując klasykę, dajcie subskrypcję i zjedz hamburgera. Ja się z wami żegnam. Cześć.